R M F Maxxx, siedem minut przed godziną ósmą w sprawie pranku po poranku i Budzilli. Dzisiaj z nami Ola.
No cześć.
Cześć Oleńko, kogo wkręcamy dla ciebie?
Moją siostrę.
Siostrę.
Annę. Anię, tak.
Mło- młodszą czy starszą?
Proszę.
Przyznaj się, Ola.
Nie, no starszą, starszą, ale oszalała w tym temacie.
Starsza siostra Ania, co, co u starszej siostry Ani, powiedz mi?
No moja siostra jakiś czas temu zakupiła sobie Thermomixa i ogólnie trochę odpłynęła.
Uuu, no, <laughs> zdradza swojego partnera z Thermomixem.
Okej. Okay.
No praktycznie.
On jest tam połączony z internetem chyba, prawda?
I jest połączony z internetem, łączy się z aplikacją,
I tak dalej.
Wow.
opłaca abonament, gdzie ma jakieś przepisy.
Idealnie.
Super.
Zatem z wykorzystaniem naszej aplikacji połączmy się teraz z Anią, z Anią i jej termomi- jej urządzeniem.
Połączmy się z Anią. Z Anią. Z Anią. Pamiętaj, Ania.
Słucham.
Hej, dzień dobry pani, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Vorwerk Polska. Witam. Telefonuję do pani w sprawie y, urządzenia multifunkcyjnego.
Tak?
Jest pani w domu może teraz?
Nie, nie jestem.
Uuu, najgorzej. Urządzenie wysyła nam y, informację o y, destabilizacji, wie pani?
Aha, no bo coś ostatnio tak przerywa, to o to chodzi?
A widzi pani, a widzi pani, to o to chodzi, to o to chodzi, no przerywa, przerywa. Wie pani co, y, y, czy tam teraz z urządzenia była usunięta kopystka?
Y, czy była już... Znaczy tam nie ma niczego.
Czy teraz urzo- w urządzeniu jest coś w środku?
Ale wczoraj normalnie w nim gotowałam.
No właśnie, właśnie. A ono teraz w domu jest, tak?
Czy co jest?
Pani urządzenie?
Nie.
A gdzie jest urządzenie, proszę powiedzieć?
Ale o czym ja z panem rozmawiam? Nie wiem, kim pan jest, y, o co chodzi.
Proszę pani, już pani mówię. Otóż w przypadku, gdy urządzenie wysyła nam y, informację od...
Czyli komu nam?
No nam, firmie.
Pan dzwoni z firmy, z Thermomixa?
Tak, proszę pani, Vorwerk Polska.
No i o co chodzi?
Urządzenie jest podłączone do internetu, prawda?
Tak.
No właśnie, i wysyła nam informację w sprawie destabilizacji pracy. Proszę pani. I zgodnie z procedurą...
Ja się, za- ja się z, e, skontaktuję, bo e, mam pierwszy raz taką...
Proszę pani, nie musi się pani kontaktować. Ja po prostu teraz zdalnie włączę urządzenie. O, widzi pani. Ja teraz jestem z nim połączony.
No po co pani pan u- włącza urządzenie w domu?
Włączam, bo ja muszę włączyć, proszę pani, proszę pani, urządzenie, żeby...
Ja dam panu męża.
Żeby, o, oczywiście.
Halo.
Halo, dzień dobry panu, Piotr Bąk. Dzwonię w sprawie urządzenia multifunkcyjnego.
Słucham.
Proszę pana, dostajemy sygnał, że urządzenie jest zdestabilizowane. On stoi na równym blacie, państwa urządzonko?
No ale z jakiej firmy pan dzwoni konkretnie, proszę?
Proszę pani, proszę pana, Vorwerk Polska, jesteśmy dystrybutorami urządzenia Thermomix na terenie naszego kraju.
Tak? Mhm. Mhm.
Tak?
No tak.
Urządzenie wysyła nam sygnały o pracy w trybie destabilizacji.
Stoi na równym blacie w kuchennym.
No widzi pan, jednak urządzenie wysyła nam e, alarm error dwa. To oznacza, proszę pani, że jest...
Mhm.
O, widzi pan. Widzi pan, żona nam mówiła, że trochę przerywa. Ja teraz uruchomiłem zdalnie, ja teraz, proszę pani, uruchomiłem zdalnie Thermomix.
No, że tak powiem, jeśli...
Pan używa, pan gotuje?
Tak.
Więc to może pan oblizywał kopystkę.
Wie pan co?
Tak? <laughs> Przepraszam, to się, nie wiem jak to się nazywa na szy, to jest szwagierka?
Ja jestem szwagierka, no.
Teraz, Ola, ważne pytanie.
Jak długo?
Mówimy im, że to my, czy zostawiamy to i niech to będzie nasza słodka tajemnica?
Nie no, nie powstrzymam się. Oczywiście, że powiem, jesteście najlepsi, a ja zaraz do niej zadzwonię i powiem jej wstawaj, nie udawaj.
Życzymy...
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Maxxx.
A czy ty oblizywałeś kiedyś kopystkę?
Sorry.
Trzy minuty przed godziną ósmą. Uprzejmie przepraszamy szanownych państwa za poranne najście. To tylko Budzilla, to tylko R M F Maxxx.
Hity na maksa.